Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić taki oto splot trójkątów, który można wykorzystać do y, wszelkiego rodzaju robótek. Jak go wykonać? Y, robię y, łańcuszek. Y, musi być zawsze li-, y, parzysta liczba oczek plus jedno oczko więcej. Czyli zrobię dwadzieścia jeden oczek w sumie. Mam już zrobiony łańcuszek z dwudziestu jeden oczek. I teraz zrobię y, rząd półsłupków. Omijam to pierwsze oczko od szydełka, wbijam się w drugie oczko, przeciągam włóczkę, mam dwie pętelki, znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki, mam pierwszy półsłupek. I tak robię jeszcze dziewiętnaście półsłupków. Znowu wbijam się w kolejne oczko, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki, chwytam nitkę, przeciągam przez dwie pętelki. I tak w każdym oczku. Mam już zrobiony rząd półsłupków. Teraz robię trzy oczka w górę. jeden, dwa, trzy. Przekręcam robótkę. I teraz nawlekam włóczkę na szydełko. Wbijam się w czwarte oczko od szydełka. jeden, dwa, trzy, cztery, czyli w to oczko się wbijam. Chwytam nitkę i przeciągam. Mam trzy pętelki na szydełku. Znowu chwytam nitkę na szydełko. Wbijam się w kolejne oczko, chwytam nitkę i przeciągam. Mam już pięć yy, pętelek na szydełku. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Znowu nabieram nitkę i wbijam się znowu w kolejne oczko. Przeciągam nitkę pod tym oczkiem i teraz mam siedem pętelek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Znowu chwytam nitkę, przeciągam przez wszystkie siedem pętelek i robię dwa oczka łańcuszka. jeden i dwa. Następnie robię znowu tak samo, czyli chwyta, y, nabieram nitkę na, w, y, nitkę na szydełko, wbijam się w to ostatnie oczko, w którym, y, w które się wbiłam poprzednio, czyli tutaj.
Chwytam nitkę, przeciągam. Mam trzy pętelki na szydełku. Teraz znowu nabieram nitkę, w kolejne oczko się wbijam, przeciągam pod nim yy, nitkę, włóczkę. Mam teraz pięć pętelek na szydełku i znowu nabieram włóczkę i w kolejne oczko się wbijam, przeciągam, chwytam nitkę, przeciągam. Mam znowu siedem pętelek. Jak już mam siedem pętelek, to chwytam nitkę i przeciągam przez wszystkie pętelki włóczkę. I znowu dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I tak robię teraz do końca. Wbijam się w trzy oczka i potem zamykam te oczka dwoma, zamykam te wszystkie pętelki dwoma mm, oczkami. Czyli znowu nabieram włóczkę, wbijam się w to ostatnie oczko, w którym robiłam poprzedni wzór. Wbijam się, przeciągam, mam trzy pętelki. Znowu chwytam nitkę, wbijam się w kolejne oczko, przeciągam nitkę, mam pięć pętelek. Znowu nabieram włóczkę, wbijam się w kolejne oczko, przeciągam, mam siedem. Zawsze jak mam już siedem pętelek na szydełku, biorę nitkę i przeciągam przez wszystkie siedem pętelek. I robię dwa oczka. Jeden, dwa. I znowu w kolejnych trzech oczkach robię, e, przeciągam pętelki. I tak robię do końca rzędu. I się zostało ostatnie oczko i w tym ostatnim oczku robię tylko półsłupek z narzuconą nitką, czyli nawijam nitkę na szydełko, wbijam się w to ostatnie oczko, przeciągam nitkę i znowu chwytam nitkę i przeciągam przez wszystkie trzy pętelki. I mam już rząd skończony. Teraz kolejny rząd. Robię jedno oczko w górę, przekręcam robótkę. I teraz w każdym z tych odstępów, tutaj co mam, między tymi trójkątami, będę robiła po dwa półsłupki, czyli wbijam się, przeciągam nitkę i przeciągam przez dwie pętelki znowu. Wbijam się w tą przestrzeń, przeciągam nitkę, znowu chwytam za szydełko, przeciągam przez dwie pętelki. I tak w każdym przechodzę do kolejnego odstępu i robię dwa półsłupki. Znowu omijam to, przechodzę do odstępu, robię dwa, jeden, dwa półsłupki.
I tu ostatni ten, tę przestrzeń ostatni. Raz, dwa półsłupki. I teraz robię trzy oczka w górę. Raz, dwa, trzy. Przekręcam robótkę. I znowu yy, nabieram nitkę na włóczkę, wbijam się w czwarte oczko. Jeden, dwa, trzy, cztery. Czwarte oczko. Chwytam nitkę, przeciągam. Mam trzy pętelki. Znowu nabieram nitkę, wbijam się w kolejne oczko. Chwytam nitkę, przeciągam. Pięć pętelek. Znowu nabieram nitkę, wbijam się w kolejne oczko i przeciągam nitkę. Mam siedem pętelek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok. I znowu dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. Teraz znowu nabieram nitkę, wbijam się w ostatnie oczko, w którym się wbijam wcześniej, przeciągam nitkę. Trzy pętelki. Znowu nabieram włóczkę, wbijam się, przeciągam. Pięć pętelek. Chwytam, znowu przeciągam, siedem pętelek. I znowu przeciągam przez wszystkie siedem pętelek. I znowu dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I teraz znowu nabieram yy, nitkę na szydełko, wbijam się tutaj w to ostatnie oczko, w które się wbiłam, przeciągam nitkę. Nabieram, w kolejne oczko się wbijam, przeciągam nitkę. Znowu nabieram nitkę, przeciągam pod i, i przekładam e, kolejną nitkę pod kolejnym oczkiem, siedem pętelek znowu. Przeciągam przez siedem. I dwa oczka, raz, dwa. I tak robię do końca. I zostało mi się tu jeszcze ostatnie. W ostatnim oczku robię tylko półsłupek z narzuconą nitką. Czyli nawijam włóczkę na, na szydełko, wbijam się w ostatnie oczko, mam trzy pętelki, chwytam nitki i przeciągam przez wszystkie trzy pętelki. I teraz jedno oczko w górę, przekręcam robótkę i w każdym z tych odstępów będę robić po dwa półsłupki. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa i tak do końca rzędu. I ostatnie dwa półsłupki, jeden, dwa.
Tak wygląda ten wzór. I znowu robię trzy łańcu-, oczka łańcuszka w górę i powtarzam tak samo jak te dwa wcześniejsze rzędy. Cały czas teraz powtarzam tak robótkę. Czyli wbijam się, nabieram włóczkę na szydełko, wbijam się w czwarte oczko od szydełka, jeden, dwa, trzy, cztery. Znowu nabieram włóczkę na szydełko, w kolejne oczko się wbijam, nabieram włóczkę na szydełko, w kolejne oczko się wbijam. siedem ocz, pętelek, wszystkie przez wszystkie siedem przekładam nitkę, przeciągam i znowu jedno oczko, drugie oczko odstępu. I jeszcze raz. Nabieram nitkę, wkłuwam się w to ostatnie oczko, w którym, w którym przeciągałam nitkę i znowu przeciągam tak nitkę w trzech kolejnych oczkach. Mam siedem pętelek i dwa oczka łańcuszka. I ostatecznie wyjdzie mi taki oto wzór.